Subskrybuj nasz kanał na YouTube.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, dzisiaj kończymy tak zwaną oktawę Bożego Ciała. Co prawda liturgicznie już jej nie obchodzimy, ale w Polsce przynajmniej żywa jest ta tradycja, kiedy przez 8 dni świętujemy dalej uroczystość Bożego Ciała i okazujemy ją przez świętowanie, przez to, że z Najświętszym Sakramentem procesyjnie wychodzimy ze świątyni, aby oddać cześć Panu Jezusowi w Najświętszym Sakramencie, aby pokazać swoją wiarę, nie zamykać jej tylko do Kościoła, nie ograniczać jej tylko do murów kościelnych czy do domów naszych. I ta oktawa kończyła się już od wielu, wielu set lat poświęceniem ziół na zakończenie oktawy. I warto przy tej okazji trochę zaczerpnąć z historii tego obrzędu, bo tak często dzisiaj zapominamy o sakramentaliach, które daje nam Kościół, a warto skorzystać z tych sakramentaliów. Poświęcenie ziół w oktawie Bożego Ciała na zakończenie tej oktawy, tak jak powiedziałem, jest bardzo starą tradycją. I w jednej z starszych książek tak jest opisany ten zwyczaj. Wianki wiją zwykle z ziół mających własności lecznicze, dlatego to lud przypisuje im cudowną moc. Od najdawniejszych czasów w każdym dworze, w każdej chacie pamiętano o tym, by zbierać przed uroczystością Bożego Ciała pewne gatunki ziół, z których dziewczęta wiją maleńkie wianuszki i zanoszą w pierwszy lub ostatni dzień oktawy do kościoła do poświęcenia. Wianki te, do których przyczepiają czasem kartki z urywkami 4 Ewangelii, składają na ołtarzu. Dawniej najpiękniejszymi zdobiono promienie monstrancji. Woń ziół jest symbolem cnoty, dlatego przy ceremonii święcenia wianków odmawia kapłan modlitwę, by Bóg przyjął do wiecznej chwały cnoty tych, którzy je składają.
Starodawny, piękny zwyczaj poświęcenia wianków zachował się do dziś. Wianki poświęcone po ostatnich nieszporach oktawy zabierają do domu i przechowują starannie przez cały rok, zawieszając nad obrazem Matki Boskiej lub na krzyżu. A więc pierwsza nauka, która płynie z tego obrzędu, to jest symbol, który ukazany jest w woni tych ziół. Każde zioło ma inną woń. Jest to symbol woni naszych cnót. Cnót, które przed Panem Bogiem zaniesiemy, kiedy staniemy przed Nim, zbierając je w całym naszym życiu. I dlatego powinniśmy się starać o te cnoty. Wiemy dobrze, że niektórzy święci, aż do dzisiaj, między innymi święty ojciec Pio, wydaje, jego ciało złożone wydaje zapach. Akurat ojca Pio fiołków, innych świętych inny zapach, który właśnie ukazuje cnotliwe życie tych świętych. Ten cud, który Pan Bóg daje nam odczuć, ma właśnie to symbolizować, że ich ciała się nie psują, a pozostawiają piękną woń. I co ma nas popychać do tego, byśmy i my starali się o takie święte życie i pełne cnót, jak owi święci. A więc ten zapach niech nam przypomina właśnie to zadanie, które przed nami jest. Ale samo poświęcenie ziół miało bardzo ważne znaczenie. I dalej autor pisze tak. Wianki wite z ziół, mających własności lecznicze, chronią nie tylko od chorób, ale i od klęsk żywiołowych. W niektórych okolicach zawiesza rolnik poświęcony wianek przy figurze Matki Boskiej. Gdy ujrzy na horyzoncie groźną chmurę zwiastującą grad lub burzę, odrywa z wianka okruszynę i wrzuca ją w rozpalone ognisko, wierząc, że dym z poświęconego ziela rozproszy nadciągającą chmurę. Cztery inne wianki zakopuje się wraz z przepisanymi na kartkach czterema Ewangeliami na czterech rogach granic swego pola. Zasypując ziemię, wianek żegna się mówiąc: a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
A więc rolnik te poświęcone zioła zakopywał w roli, żeby przyniosło jego pole dobre owoce, stokrotne plony. Były tam zamieszczone fragmenty, teksty Ewangelii i sam rolnik cytował Ewangelię, prorok Ewangelii świętego Jana, mówiąc: a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Te słowa są egzorcyzmem, a więc używane są w rytuale do odpędzania złych duchów, wyrzucania złych duchów. Właśnie zaczerpnięte są z Ewangelii, ponieważ te słowa są dla szatana klęską i przegraną, bo wcielenie naszego Pana Jezusa Chrystusa jest początkiem jego upadku, złego ducha. Więc te słowa z tej Ewangelii zawsze były używane jako egzorcyzm, jako ochrona przed złym duchem. I rolnik, używając właśnie tych słów, zakopywał wianki w ziemi. A kiedy przychodziły burze, chmury unosiły się na widnokręgu, zapalał te poświęcone ziele, by dym rozproszył przychodzące chmury. Oczywiście nie chodzi o to, że te poświęcone wianki były jakimś talizmanem, bo one same w sobie przecież nic nie pomogą. To dzięki modlitwom Kościoła mają taką niezwykłą własność, bo każde sakramentalium, a nim jest właśnie poświęcenie różnych przedmiotów, egzorcyzm, szkaplerz, noszenie szkaplerza, różne błogosławieństwa, to są wszystko sakramentalia, które daje Kościół i w nich jest o tyle moc, że czerpią one ze skarbców modlitw Kościoła. Kościół przez posługę kapłanów, przez błogosławieństwo tych przedmiotów, tych rzeczy, tych osób spowoduje, że zlewają się łaski od Pana Boga dzięki zasługom i modlitwom, które Kościół ma, bo takim narzędziem zbawienia uczynił Pan Bóg Kościół. A więc korzystajmy z tych sakramentaliów, z tych różnych poświęceń i błogosławieństw, oczywiście z wiarą, bo kto nie wierzy, w to, że te łaski Pan Bóg udziela, na pewno ich nie otrzyma. Potrzebna jest wiara tego, kto używa pobożnie te wszystkie przedmioty poświęcone, ale one za przyczyną wstawiennictwem różnych świętych, a przede wszystkim Matki Najświętszej, dzięki modlitwom i zasługom, które przechowuje Kościół i rozdziela je swoim dzieciom, mogą nieść dla nas pomoc i takie mają zadanie. Dzisiaj usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, jak prorok Izajasz mówił do króla Achaza, aby prosił dla siebie od Pana Boga o znak. A Achaz odpowiedział, że nie będzie prosił. I wtedy prorok Izajasz z gniewem mówi: słuchaj więc, domu Dawidowy, czyż mało wam naprzykrzać się ludziom, iż naprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Ten fragment z księgi proroka Izajasza możemy odnieść także i dzisiaj do nas. Ilu ludzi nie prosi Pana Boga o różne rzeczy, nie korzysta z sakramentaliów, nie korzysta z tych błogosławieństw. Ilu ludzi ma serce zamknięte na Pana Boga, a później ze zdziwieniem mówią, gdzie był Pan Bóg, gdzie jest Jego pomoc. Kiedy Pan Bóg daje tyle nam różnych łask właśnie w Kościele, to my z nich nie korzystamy. I dlatego dzisiaj to wezwanie, byśmy z wiarą przyjmowali te wszystkie łaski, które Pan Bóg tak obficie chce nam zlewać. A jest wiele przykładów, jak Pan Bóg chroni tego, kto Mu zawierzył, kto pokłada w Nim ufność i stara się żyć według przykazań Bożych na większą chwałę Bożą, wtedy Pan Bóg przynosi pomoc. Sam wiem z opowiadań od mojej rodziny, w moich rodzinnych stronach, moich rodziców, że Pan Bóg wielokrotnie uchronił od różnych kataklizmów, od różnych nawałnic tych, którzy właśnie zawierzali swoje życie Matce Najświętszej, Panu Bogu. Chociażby taka historia, kiedy płonęły pola, domostwa, był silny wiatr i dwa domy pomiędzy tą pożogą ocalały, gdzie ludzie wyszli z obrazem Matki Bożej, idąc wokół tych domów, modląc się do Matki Bożej. I te domy cudownie zostały uchronione, bo nie da się inaczej tego wyjaśnić, bo domy i z jednej strony, i z drugiej były spalone, a te w środku ocaliły. Ile może dać nasza silna wiara i łaska, którą Pan Bóg udziela obficie tym, którzy o nią wołają z wiarą. Amen.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube. Bóg zapłać za Wasze wsparcie. Więcej informacji w opisie filmu. Chcesz otrzymać wideo w Messenger? Napisz komentarz „Chcę”. Aby nas wesprzeć, kliknij Wspieram.